Absolutnie nie. Podczas całej sesji będziesz mieć pełną kontrolę nad jej przebiegiem. Hipnoza pomaga w osiągnięciu stanów głębokiej koncentracji i pomaga w wykorzystaniu głębokich zasobów własnych umiejętności twórczych w sposób konstruktywny i pozytywny. W ten sposób możesz osiągnąć zamierzone cele szybciej i w łatwiejszy sposób. Wykorzystując stan transu, dzięki sugestiom zgodnym z celem terapeutycznym, możesz wręcz odzyskać większą kontrolę nad swoim własnym sposobem zachowania, zdrowia i ogólnego stanu dobrego samopoczucia. Podczas transu hipnotycznego doświadczysz głębokiego rozluźnienia i relaksacji, nie snu. Podczas każdej chwili zmysły rejestrują, co się dzieje naokoło i w każdym momencie, jeśli będzie taka twoja wola, możliwe jest otwarcie oczu i zakończenie sesji terapeutycznej. Wielokrotnie pacjenci odczuwają jakby stan odpływania lub snu na jawie, ale jednocześnie występuje większa świadomość procesów wewnętrznych. Podstawowym zadaniem hipnoterapii jest odzyskanie przez ciebie kontroli nad twoim własnym życiem. Odzyskanie kontroli, której brak mógł wywołać negatywny symptom, schorzenie lub nawyk. Nikt nie może być zahipnotyzowany wbrew własnej woli i chęci. Nawet podczas głębokiego transu pozostaniesz w pełnej świadomości otoczenia i kontroli swoich reakcji. Rolą hipnoterapeuty jest pomóc w odzyskaniu przez ciebie większej kontroli nad twoim własnym umysłem, który zostanie otwarty na przyswojenie pozytywnych sugestii, ale jednocześnie będzie on zawsze w stanie odrzucić te błędne lub negatywne. Może zdarzyć się, że nie będziesz pamiętać lub pamiętała wszystkich szczegółów sesji hipnoterapeutycznej. To znaczy, że świadomie możesz nie pamiętać całości usłyszanych informacji podczas stanu transu lub ich części. Jest to naturalne zjawisko. Jest to, <laughs> przepraszam, naturalne zjawisko tak zwanej amnezji. Amnezja występuje wówczas, kiedy twoje wewnętrzne procesy myślowe i poznawcze zaczynają działać na najgłębszych poziomach umysłu podświadomego, czyli w miejscu, gdzie powinna nastąpić oczekiwana zmiana. Amnezja może powstawać w momencie, kiedy czujesz się w pełni bezpiecznie i komfortowo i może znaczyć, że sesja była dla ciebie bardzo miłym doświadczeniem. Hipnoterapia jest w swych założeniach diametralnie odmienna od hipnozy scenicznej, podczas której ochotnicy chcący doświadczyć tego stanu wychodzą na scenę i zostają dobrowolnie wprowadzeni w stan transu hipnotycznego, podczas którego wykonują różne czynności, które mają za zadanie zabawić lub szokować publiczność.
Podczas sesji hipnoterapii klinicznej nie będziesz poproszony lub poproszona o wykonywanie żadnych czynności lub nie musisz odpowiadać na żadne pytania, które, na które nie wyrazisz zgody lub nie są one umotywowane celem terapii. Nie istnieje możliwość, aby bezwolnie pozostać w stanie transu hipnotycznego i w każdym momencie możesz dobrowolnie otworzyć oczy i zakończyć sesję. Hipnoterapia jest zatwierdzoną formą terapii przez British Medical Association. Jest stosowana również w ramach N H S, czyli Angielskiej Służby Zdrowia. Jest bezpieczna i bez żadnych skutków ubocznych. Dla zapewnienia najwyższych kwalifikacji zawodowych edukację w zakresie hipnoterapii klinicznej odbyłem w London College of Clinical Hypnosis. Pod patronatem Uniwersytetu Wschodniego Londynu jestem członkiem Brytyjskiego Stowarzyszenia Hipnoterapeutów Klinicznych.